A, tyle niesamowitych gier. Po prostu nie wiem, za co się chwycić. Wszystko jest moje. Divinity mam tutaj, Black Opsy, StarCraft i komiksy z Wiedźmina. Niesamowite, to jest wszystko moje. I breloczek z Wiedźmina. Ale super. Nie mam pojęcia, kto to wszystko zostawił, ale wiem jedno, to jest moje.
Het, to nie jest twoje. Zostaw to. Witajcie w naszym konkursie świątecznym. Jak co roku zapraszamy Was do przesyłania na adres redakcji własnoręcznie wykonanych prac w tematyce świątecznej. Mogą być powiązane z grami, z redakcją, koniecznie muszą być związane ze świętami. Do wygrania są aż 23 paczki, każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy paczkę dla pecetowców, jest mysz od SteelSeries, StarCraft, Call of Duty, pełny pakiet Guild Warsów. Do tego w każdej paczce znajduje się koszulka z gry Wiedźmin 3, super brelok, przypinka, to są dość unikatowe gadżety. Mamy także paczki dla konsolowców, słuchawki do Xboxa One, PES, Call of Duty, Divinity i analogiczna paczka dla posiadaczy PS4. Tak samo w każdej z nich znajdziecie koszulkę, brelok i przypinkę. Dla posiadaczy naszych abonamentów z opcją VIP mamy specjalną wiedźmińską paczkę z naprawdę unikalnymi gadżetami. Są tu m.in. komiks, soundtrack, oczywiście gra wraz z dodatkiem, koszulka, nalepki i torba na zakupy wiedźmińska, więc naprawdę będziecie wyposażeni jak Geralt. Teraz najważniejsze, wejdźcie na stronę, której adres widzicie poniżej, przeczytajcie dokładnie cały regulamin oraz punkty, żeby uniknąć jakichkolwiek wpadek. Musicie własnoręcznie zrobić jakąś pracę, która nawiązuje do świąt, gier i być może do redakcji. Może to być kartka świąteczna, wyszywanka. Tutaj ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. W zeszłym roku na przykład dostaliśmy deskę do krojenia z Sonikiem w czapce świątecznej z logiem gry online. W tym roku wprowadziliśmy ograniczenia co do rozmiaru przesyłki, która do nas musi dotrzeć. Swoją pracę musicie zmieścić w pudełku o rozmiarze 30 na 30 na 30 cm. Oczywiście może być coś tam mniejszego, w środku coś płaskiego. Tutaj trzymacie się zasady małe jest piękne i będziemy oceniać także precyzję wykonania i to, ile serca włożycie w waszą pracę, no i jaki oczywiście mieliście na nią pomysł. Koniecznie na samej pracy musicie umieścić swoją ksywkę z portalu Gry Online oraz wybraną paczkę. Listę paczek znajdziecie na stronie, której adres ponownie widzicie poniżej. Ta paczka i ksywka będą niezbędne do identyfikacji zwycięzców, więc ważne, żebyście nie wrzucali tego do koperty, tylko żeby przytwierdzić to na przykład na karteczce bezpośrednio do waszej pracy. Wasze przesyłki muszą dotrzeć do redakcji do 30 grudnia włącznie. Jeszcze raz zachęcam do przeczytania regulaminu i życzę powodzenia.
To jest niesamowite. Nawet ja poczułem klimat świąt.
Nie ekscytuj się tak, to pakuj.
Już wystarczy.